Mikołaj Sęp-Sarzyński, Pieśń na kształt psalmu. Panie nasz, wszechmogący, wieczny, niepojęty, Tobie cheruby krzyczą: święty, święty, święty. Tobie seraf miłości prawej płomień czysty, a Twej chwały dwór znaczy firmament ognisty. Przeto, choć wszędy Tyś jest, oczy me płaczliwe tam podnoszę i serce tam wzdycha tęskliwe. Bo ciężkościom nierówne zmysłów mych krewkości, jak słudzy od swych panów pragną Twej litości. I wola ma, Twej wolej sługa nieskwirkliwa, wżdy by skromna od paniej panna oczekiwa, rychło jej rękę podasz i sprawiedliwego ciężaru gwałt uskromisz z miłosierdzia Twego. O Ojcze miłosierny, którego dobroci żadna grobla grzechów zdrojów nie odwróci, już się zmiłuj nad nami. Zmiłuj się nad nami. Jużeśmy nazbyt pełni szkody z despektami. Już serce nie boleje, lecz prawie umiera, gdy nam możność niewdzięczna część i cześć wydziera. Gdy nas hardość nadęta przenosi oczami, nie bacząc, że nie gardzą oczy Twoje nami.